Rozpoczynamy kolejny odcinek tak zwanych pewniaków maturalnych, czyli zadań najczęściej pojawiających się na maturze z matematyki na poziomie podstawowym. Dzisiejszym tematem będą pierwiastki. Przypomnimy sobie wszystkie najważniejsze własności, najważniejsze typy zadań, które pojawiają się na maturze i metodę, które możemy wykorzystać do rozwiązywania takich zadań. Rozpatrzymy trzy przypadki. Pierwszym przypadkiem będzie takie zadanie: liczba pierwiastek czwartego stopnia, dziewięć razy pierwiastek z trzech, jak w jaki sposób można inaczej zapisać. No i zawsze zastanawiamy się w takiej sytuacji, od czego rozpoczynamy. Mianowicie zawsze rozpoczynamy od takiego pierwiastka, który jest najbardziej zagnieżdżony tutaj w środku. W tej sytuacji mamy pierwiastek z trzech, zapiszemy jako trzy do potęgi jednej drugiej. Zawsze pierwiastek drugiego stopnia to jest ich potęga jedna druga, pierwiastek trzeciego stopnia jedna trzecia i tak dalej analogicznie. Idziemy dalej kolejnym etapem, czyli pozbywamy się tego kolejnego pierwiastka, czyli mamy dziewięć razy trzy do potęgi jednej drugiej i to wszystko będziemy mieć w tej sytuacji do potęgi jednej czwartej. Żeby zastosować własności działań tutaj na potęgach, musimy w tej sytuacji doprowadzić do wspólnej podstawy, czyli będzie wspólną podstawą będzie trójka razy trzy do potęgi jednej drugiej i to wszystko do potęgi jednej czwartej. No i teraz zgodnie z działania, własnościami działań na potęgach, jeśli mamy te same podstawy, możemy te wartości potęg ze sobą dodać. No i dodajemy dwa i jedna druga. Proponuję w tej sytuacji nie zapisywać jako ułamek mieszany, tylko ułamek niewłaściwy, czyli otrzymamy w tej sytuacji pięć drugie. No i ten pięć drugich będziemy przemnażać do potęgi jednej czwartej, bo to jest tak zwana potęga potęgi, czyli jeśli przemnożymy tą wartość, to otrzymamy pięć ósmych. No i taka też odpowiedź znajduje nam się w podpunkcie A. W kolejnym zadaniu mamy liczbę pierwiastka ze stu dwudziestu ośmiu podzielić przez pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech. Ile to jest równe? A w takich zadaniach, w takich zadaniach podobnych do tego zadania proponuję skorzystać z rozkładu na, czynniku, na, na czynniki pierwsze, czyli mamy w tej sytuacji sto dwadzieścia osiem i rozkładamy tą liczbę na czynniki. Co to są liczby pierwsze? Liczby pierwsze to takie, które dzielą się tylko przez samą siebie i przez jeden, czyli używamy tutaj, zaczynamy od dwójki, w tej sytuacji będziemy mieć sześćdziesiąt cztery, na dwa to mamy trzydzieści dwa, na dwa to szesnaście, na dwa to osiem, na dwa to cztery, na dwa, dwa, dwa i jeden. Jak dokonamy teraz tego rozkładu, patrzymy na pierwiastek, pierwiastek z drugiego stopnia, łączymy teraz to w pary, czyli mamy w tej sytuacji trzy takie pary. Za chwilkę zajmiemy się tym, co dalej z tym będziemy robić. A rozłóżmy sobie jeszcze na czynniki pierwsze tą drugą liczbę. Oczywiście możemy tutaj zauważyć, że wartość pierwiastka trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech to jest po prostu cztery, a jeśli ktoś tego nie zauważy, można też to rozłożyć na czynniki pierwsze i po prostu samo nam tutaj też to wyjdzie. Czyli możemy nawet poniekąd skopiować to, co wcześniej zrobiliśmy, czyli trzydzieści dwa podzielone na dwa to mamy szesnaście, na dwa to osiem, na dwa to cztery, na dwa, dwa, dwa i jeden. I łączymy tutaj teraz, skoro pierwiastek trzeciego stopnia jest, to łączymy we trójki.
No i w tej sytuacji zastanowimy się, jak to teraz zapiszemy. Pierwiastek ze stu dwudziestu ośmiu mamy trzy pary i te trzy pary wymnażamy ze sobą i wyciągamy przed pierwiastek, czyli będziemy mieć tak dwa razy dwa razy dwa, czyli w tej sytuacji otrzymujemy osiem i pod pierwiastkiem zostaje nam to, co nie ma pary, w tej sytuacji będzie to dwójka. Natomiast w sytuacji pierwiastka trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech, tak jak wcześniej też mówiłem, wynikiem będzie czwórka i zobaczmy, że rzeczywiście tutaj tak samo będzie czwórka, mamy jedną trójkę i drugą trójkę wymnażamy, nic nie zostaje nam pod pierwiastkiem, czyli będzie po prostu wynik cztery. I teraz oczywiście tam było dzielenie, czyli osiem pierwiastków z dwóch podzielone przez cztery, czyli w tej sytuacji otrzymujemy dwa pierwiastki z dwóch i mamy już naszą odpowiedź, że odpowiedzią prawidłową będzie odpowiedź D. Przechodzimy do ostatniego naszego zadania i mamy tutaj liczbę pod pierwiastkiem zapisaną i mamy zapisać ją w najprostszej postaci, ile ona będzie dokładnie nam równa. Zauważmy tutaj, że jeśli mamy zawsze takie same pierwiastki, mamy tam mnożenie, dzielenie, to możemy zapisać to w postaci jednego pierwiastka i wszystko rzucić pod jeden duży pierwiastek. Ja tak to właśnie zrobię, czyli siedem trzecich przepisuję razy osiemdziesiąt jeden pięćdziesiątych szóstych. Wrzucając to pod jeden pierwiastek, mogę dokonywać teraz skracania i na przykład dokonam tutaj skracania trójki z osiemdziesiątką jedynką, czyli tutaj z jeden, tutaj z dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt sześć dokonam skrócenia ze siódemką, czyli tutaj będzie jeden, tutaj będę miał osiem. No i w tej sytuacji otrzymuję pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu ósmych. I pamiętajmy o tym, że jeśli wyciągamy pierwiastek, to wyciągamy i z górnego, czyli z licznika i mianownika, czyli w tej sytuacji otrzymamy pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu, to jest po prostu trzy, natomiast pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu to jest wartość wynosząca nam dwa, czyli prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C.